Dzisiaj coś naprawdę nietypowego. Zwiedzimy czynną zajezdnię Krzywa w Ostrawie, do której na co dzień nie da się wejść. Oprowadzi mnie pan Ales.
Cześć!
Jedno z takich miejsc, do którego praktycznie żaden z nas nie ma na co dzień dostępu. Może nie jest to miejsce opuszczone, jednak otrzymując propozycję zobaczenia czegoś takiego, nie mogłem odmówić.
A byliście kiedyś w kanale technicznym? Mnie tam się kiedyś zdarzyło, ale jednak nieczęsto widzę taki widok. A to jest zabytkowy ostrawski tramwaj, który ma, uwaga, 103 lata. Wewnątrz wygląda jak nasza bytomska 38.
Z kolei ten skład służy jako pług śnieżny.
A to z kolei jest tramwaj towarowy. O tramwajach towarowych chyba jeszcze nie słyszałem.
Prezentuje się wnętrze, do środka jednak wejść nie możemy.
Hala, po której się poruszamy, oferuje naprawdę rozmaity tabor. Jest to jedna z dwóch ostrawskich zajezdni. Tramwaje w Ostrawie kursują od 124 lat.
A tu mamy nowoczesny tramwaj z takiej perspektywy. Da się kierować tramwaj tyłem. Jezu, tylko chroni drut kolczasty, a ja tam byłem.
Jeszcze raz serdecznie dziękuję Alesowi za możliwość zwiedzenia tak unikalnego miejsca. No, sami widzicie, warto mnie obserwować.